Była kandydatka Stanisława zdradziła, co myśli o związku koleżanki z byłym kandydatem Kamili. Sprawdźcie, co napisała Roksana. Roksana z Rolnik szuka żony podczas relacji na InstaStories odpowiadała na pytania internautów i w pewnym momencie skomentowała związek Teresy i Adama. Słowa Roksany potwierdzają, że jej koleżanka z programu znalazła szczęście u boku byłego kandydata Kamili. Sprawdźcie, co napisała o związku uczestników ósmej edycji Rolnik szuka żony. Roksana z Rolnik szuka żony szczerze o relacji Teresy i Adama. Wielki finał ósmej edycji Rolnik szuka żony już za nami, ale emocje wokół programu wciąż nie opadają. Dziś wszyscy fani hitu telewizyjnej jedynki mocno kibicują Jouni i Kamilowi oraz Krzysztofowi i Bogusi, którzy znaleźli miłość przed kamerami. Już po emisji ostatniego odcinka Rolnik szuka żony pojawiły się również plotki, że miłość znaleźli również Teresa i Adam, którzy poznali się na nagraniach wielkiego finału. Była kandydatka Stanisława związała się ponoć z byłym kandydatem Kamili i razem pojawili się na wielkim zjeździe uczestników wszystkich edycji programu TVP. Zakochali się w sobie i nie chcą tego ukrywać, zdradziło nasze źródło. Teresa i Adam do tej pory nie potwierdzili doniesień na swój temat i nie pokazali w sieci wspólnego zdjęcia. Teraz jednak ich relacje skomentowała Roksana, jedna z kandydatek Stanisława. Co myślisz o związku Teresy i Adama, pytali internauci. Każdy zasługuje na szczęście, odpowiedziała Roksana. Nie pozostaje nam więc nic innego, jak czekać na komentarz Teresy i Adama w sprawie ich związku. Myślicie, że wkrótce zakochani opublikują wspólne zdjęcie?